Słuchajcie, trochę ciężko mi w to uwierzyć, ale w końcu nagrywam film z ozdabiania domu na święta. I klasycznie krótkim słowem wstępu, na pewno będę to dzielić na raty, ponieważ aktualnie moja córka śpi na górze, więc po prostu wtedy, kiedy mogę nagrywać, będę nagrywać i będę ozdabiać. W planie na dziś na pewno mamy tutaj kurtynę ze światełkami na tym dużym oknie. Druga sprawa, na pewno chciałabym powiesić ten tutaj wieniec na drzwiach do spiżarki. I to już i tak będzie całkiem sporo, jak na ostatnio mój totalny brak czasu. Jeśli na przykład nagle zmienię stylówkę, będę inaczej uczesana i tak dalej, to oczywiście oznacza, że nagrywam to w innym momencie. Oprócz tego jeszcze pewnie tutaj tą komodę troszkę przystroimy. Muszę przeglądać oczywiście jeszcze ozdoby, które mam z zeszłych lat, więc będę starała się wykorzystać jak najwięcej rzeczy, które już oczywiście mam. W międzyczasie pewnie coś jeszcze dokupię. No i pytanie, kiedy będzie choinka? Nie mam pojęcia. Prawdopodobnie będzie w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że pojawi się jeszcze w tym filmie. Jeśli nie uda się jej ubrać w przyszłym tygodniu, no to prawdopodobnie albo to będzie w formie tylko TikToka, albo po prostu odpuszczę temat. Zobaczymy, ponieważ no naprawdę jest ciężko wygospodarować czas na to, żeby tutaj w ciszy i spokoju coś poubierać. No nic, zobaczymy, jak to będzie z tą choinką. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. No i już nie przedłużam, lecimy z kurtyną. Jeśli chodzi o kurtynę, jest ona w barwie ciepłej, zaraz Wam tutaj pokażę. Bardzo subtelne, fajne światło. Nie jest zbyt żółte, nie jest zbyt białe, jest po prostu idealna. Mam ją, uwaga, już teraz będzie trzeci rok. Otrzymałam ją w ramach współpracy i aktualnie nie mogę sobie totalnie przypomnieć, z jakiej marki, przepraszam najmocniej. Jak znajdę i sobie przypomnę, to Wam tutaj napiszę. Ale ta kurtyna jest naprawdę super. Mówię, to już trzeci rok z rzędu będę ją zakładać, więc jest naprawdę spoko. Kolejna ważna rzecz, czyli to, jak będę mocować kurtynę. Będę ją mocować przy pomocy tego typu haczyków. Uwaga, jeśli będziecie mocować te haczyki bezpośrednio na ścianę. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda w tym momencie nasza ściana, dlatego w tym roku mocuję to do ramy okna, tej szarej tutaj, antracytowej. I zaraz Wam pokażę, co się dzieje pod roletami. Tak, to jest jeszcze ostatni haczyk z zeszłego roku, ale boję się go po prostu odklejać. Już Wam pokażę, co tu się dalej dzieje. Jak widzieliście, niestety na całej tutaj długości pod roletami mamy zerwaną farbę, więc uważajcie z tymi haczykami, jeśli będziecie je odklejać przede wszystkim. No niestety to jest przestroga, żebyście wy uważali na swoje okna, na swoje ramy, więc w tym roku po prostu zawiesimy ją o te tutaj szare ramy. Więc po prostu potraktujcie to jako przestrogę, żeby oszczędzić wasze ściany i ewentualne malowanie. Na szczęście nam się udało to ukryć pod roletami. Jeszcze oczywiście przede mną rozplątywanie lampek z zeszłego roku. Uwielbiam, uwielbiam. I od razu ładnie jak się świeci.
Córka właśnie wstała, więc jeżeli usłyszycie jakieś dziwne dźwięki, to są z pokoju zabaw naszego. A my lecimy dalej z kurtyną. I jak coś, to mi osobiście najlepiej się ją rozplątuje już jakby na żywym organizmie, jak już jest rozłożona, więc wtedy to trwa dużo, dużo szybciej, mimo że starałam się ją złożyć tak w zeszłym roku, żeby było łatwo ją rozplątać, ale wiadomo, jak to jest z lampkami. Lampki założone, wygląda to już naprawdę spoko, już się fajniej zaczyna robić w domu. Kolejnym elementem będzie zawieszenie tego wieńca. On jest sztuczny, ja go kupiłam w Half Price chyba ze 3 lata temu, 2 albo 3 lata temu i będziemy wieszać to na takim plastikowym haczyku. Wiem, że jeszcze były czarne i się zastanawiam, czy tutaj do tych drzwi nie pasowałby lepiej czarny. Zobaczymy, czy to w ogóle da się tutaj jakoś zamocować na tych drzwiach. Pozwolicie, że zamknę drzwi do spiżarki, bo nie to, że jest tam bałagan, ale umówmy się, idealnie nie jest. Więc zamykamy drzwi do spiżarki. Od razu lepiej i lecimy. Haczyk przywieszony i zobaczymy, czy uda się na nim powiesić ten wieniec, bo w sumie jeszcze nie testowałam, czy nie będzie on za gruby. Co prawda on ma tutaj sznurek, ale chcę przywiesić ten wieniec bez inwazji w drzwi pod tytułem nie chcę nic wiercić, przyklejać. No i zobaczymy. Nie do końca o to mi chodziło. Zobaczymy jeszcze w inny sposób. Mam jeszcze na to inny sposób, mianowicie faktycznie przywiesić to na ten sznureczek, ale tutaj go trochę skrócić. No niby spoko, ale nie wiem, czy ten plastik mnie trochę nie denerwuje tutaj. Zobaczcie sobie z bliska. Sami ocencie, z daleka jest super, ale im bliżej, tym gorzej. Tu oczywiście ten sznureczek zaraz jakoś ogarnę, ale nie wiem, czy ten plastik mnie tutaj nie denerwuje. I prawdopodobnie na ten wieniec albo zawieszę jakieś kokardki jeszcze beżowe, albo może nawet lampki, zobaczymy. Ale mimo wszystko, kurczę, fajnie on wygląda na tych drzwiach. W ogóle te drzwi są przepiękne, są zarąbiste. No nic, na razie tak zostawię. Zobaczymy, czy wymyślę jakiś lepszy patent na przywieszenie tego wieńca. Jeżeli macie jakiś patent na fajne przywieszenie wieńca bez ingerencji oczywiście w drzwi, żadne wiercenie, przyklejanie, naklejanie, bo to są drzwi drewniane, więc po prostu jest mi ich szkoda, to możecie dać znać.
I tutaj w tle ta kurtyna. No, fajnie się robi w tym domu, a to jeszcze nie koniec oczywiście.
Jak widać, witam się z Wami w kolejnym dniu z ozdabiania domu na święta. Mówię przyciszonym głosem, ponieważ na górze znów córka śpi, a to znaczy, że ja znów mam czas, żeby coś ponagrywać. Jeśli chodzi o ozdoby, to dorzuciłam wczoraj jeszcze kilka rzeczy, które pokażę Wam na przebitkach, które będą na samym końcu. Ale jeśli chodzi o ten wieniec, bo to tak na świeżo sobie rozkminiałam, że ewidentnie brakuje tam jakiejś kokardy. Mam taką tymczasową, ale ona idealnie pasuje na lustro, które też Wam pokażę, też będzie widoczne na przebitkach. Ale możecie dać znać, gdzie w Krakowie znajdę tego typu piękną, taką fajną, elegancką kokardę, żeby ją przywiesić tutaj. Pięknie, pięknie wygląda, więc czegoś podobnego szukam, może troszkę mniej sztywnego. W ogóle jakie mamy piękne słońce teraz w kuchni. I przy okazji jeszcze pokażę Wam jedną bardzo, ale to bardzo prostą ozdobę do kuchni świąteczną. I prawdopodobnie to będzie na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, z racji, że boję się, że z tą choinką mogę się nie wyrobić, a nie chciałabym publikować tego 23 grudnia, tylko chciałabym możliwie jak najszybciej opublikować ten film. Więc choinkę najwyżej zrobię w osobnym filmiku. Plus na pewno też będę chciała mieć kokardy na drzwiach. Tutaj Wam zaraz wrzucę zdjęcie, jak to było w poprzednich latach. Chciałabym coś podobnego zrobić i zaraz Wam pokażę, dlaczego jeszcze nie mam tej kokardy. W drzwiach nie mam dlatego, że nie mogę znaleźć innego materiału. Myślałam, że jestem cwana i że kupiłam idealny materiał w Action, w takich oto rolkach i sobie myślę, o, kupiłam biały, złoty, czerwony, będę mieć do wyboru do koloru i nawet sobie przetestuję, czy nawet wspólnie sobie przetestujemy, który kolor będzie najfajniej pasować. Tylko jest jeden problem. Ja to otworzyłam, nie wiem, no nie popatrzyłam na opakowanie i to nie starczy nawet na połowę drzwi. Już Wam pokażę, jakie to jest długości. To ma raptem 1,5 metra, więc nie ma opcji, żeby to starczyło na drzwi. Więc po prostu, jeżeli wiecie, gdzie kupić fajny, w miarę sztywny też materiał, który będzie się idealnie nadawać na drzwi wejściowe, na kokardę, to dajcie mi znać, bo nie chcę się obudzić tak jak w zeszłym roku, około 20 grudnia. Szukam w pasmanterii grubej, czerwonej taśmy, możliwie jak najszerszej. No i niestety był problem, ponieważ wszystko było wykupione, więc chciałabym uniknąć tej sytuacji i mieć tą kokardę w miarę wcześnie. No i mam nadzieję, że mi się uda. Możecie dać znać, gdzie taką znaleźć. I jeszcze z ozdób, które planuję prawdopodobnie właśnie w tym kolejnym filmie, to taka ozdoba z przymrużeniem oka do łazienki, która jest u nas też co roku, która dzieciom się mega podoba przede wszystkim i to jest taka ozdoba z jajem. Jest to bałwanek. Kto mnie obserwuje na TikToku, ten wie, bo co roku robię tę samą ozdobę.
No i to też prawdopodobnie pojawi się w kolejnym odcinku, drugim, prawdopodobnie ostatnim, o ile w ogóle powstanie. Więc trzymajcie kciuki, żebym znalazła czas. Więc w kolejnym odcinku, jeżeli on powstanie, będzie ubieranie choinki, robienie kokardy oraz ta ozdoba do łazienki. Zaraz Wam już pokazuję tą najszybszą z możliwych ozdób do kuchni świąteczną. I na koniec jeszcze zobaczcie przebitki całościowo wszystkiego, co mamy na chwilę obecną. Bo jeszcze tutaj dołożyłam kilka, kilka ozdób i wieczorem wygląda to naprawdę fajnie i w domu jest naprawdę już coraz piękniej. Więc co, do dzieła. Do tej ozdoby potrzebujemy raptem dwie ściereczki, które i tak zawsze mamy w kuchni. Ja akurat mam taki zestaw Sinsaya. Dwie ściereczki składamy na trzy części, tak jak Wam to zaraz zaprezentuję na filmiku. No i tyle. Jedną część składamy na pół. Pyk. Drugą część składamy na pół, ale przeplatając przez tą pierwszą. Zaraz Wam to pokażę. I taką oto ozdobę możecie przywiesić albo na rączkę piekarnika, albo na rączkę tutaj przy szufladach. My pójdziemy sobie zawiesić to przy piekarniku. Się z Wami żegnam. Dajcie znać, czy wolicie filmy w takim, powiedzmy, kilkuminutowym formacie, czy raczej na przykład 20, czy nawet 30-minutowe filmy. No i co, dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na przebitki zarówno za dnia, jak i z nocy.